Ich spokoju. Nidhogg to surowa matka, wychowująca potomstwo z taką samą stanowczością, z jaką broni ich bezpieczeństwa.
To brzmi...
Znajomo.
To już chyba byłoby wszystko. Szerokiej drogi.
Mogę w każdej chwili podać do stołu. Potrawka powoli nabiera smaku.
Poprawił ci się humor.
Tak. Wcześniej byłem tym wszystkim trochę...
Atreusie, jedz!
Atrusie, jedz! Atrusie, jedz!
Wybacz, Kratosie. Nieuważnie dobrałem słowa.
Powinieneś zjeść. Niektórzy robią to codziennie. Tego obejść.
Co jest?
Całe życie czekałam na ten moment.
A kto ty jesteś?
Hm. Jesteś dziwniejszy niż myślałam.
<laughs> Mhm.
Podobno wiesz, kim jestem.
Mówiłam ci, Loki. Wkrótce poznasz odpowiedzi.
No, dobrze.
Nazywasz się Loki, prawda? Tola.
Wow.
Wow.
Jestem z tobą! Nieźle sobie radzi.
Rozmawiam z gigantką, która w dodatku jest... Ech.
Która jest co? A, czyżbyś się zakochał?
Pomożesz mi?
A, jasne.
Czekaj! Okej, teraz ty!
Jasne.
Dobra, wygrałaś.
Ale znałam już ścieżkę. To trochę nieuczciwe.
Hm. Bynajmniej szczera. <laughs> Zabawne.
Wiesz, może Odyn cię do czegoś potrzebuje.
Albo może to tylko pozory. Może to ja zwodzę Odyna.
Jesteś dobry w mydleniu oczu?
Zdarzyło mi się okłamać ojca.
A, mistrz podstępu. Wrzuć ziel...
A, racja.
W czasie jednej z moich ostatnich rozmów z ojcem przeprosił mnie, że nie zdołał mnie ochronić. Że musiałam tak szybko dorosnąć.
Przynajmniej w ogóle coś powiedział.
Ojcowie to mają gadane, co?
<laughs> Zabawne.
Wiesz, może Odyn cię do czegoś pod...
Ganga, ganga, jalla.
To yy, pewnie wiesz o tym całym czempionie.
Jotunu? No? Chcesz, żebym tak cię od teraz nazywała?
Nie, może być Loki.
Dobra.
<laughs>
Czempionie.
Skuba.
Spokojnie. Wróć do mnie. W porządku, już dobrze.
Przepraszam. Nie wiem, co się stało.
W porządku?
Uuu, w porządku.
Dziwnie się czuję, gdy się zmieniam. I jakbym nad sobą nie panował.
Nie panował. Uuu.
Mamusia!
Maluję. No, rysuję.
Co na przykład?
Różne rzeczy. Potwory, artefakty. Wszystko, na co trafiamy razem z ojcem.
Potwory.
O, to on też jest artystą?
<laughs>
<laughs>
Nie.